Ale dziś będziemy robić opening pet. Wiem, nie było dawno odcinków, jest nowy update. Więc ludzie, odpalamy boosty. Nie te, nie te. Mamy, widzowie, te boosty. I dzisiaj robimy opening tych jajek. Będziecie epiki, ej, trzy epiki nowe, widzowie. A ile one mają te nowe pety, widzowie? Ile one mają? Widzowie, już? Ja widzę, że nam lecą nowe pety. Będzie się krótki opening. Ale jak chcecie jutro długi, długi, to będzie długi jutro. Opening. I piki. Chociaż krótki. Ile te pety mają, widzowie? Robimy goldena. Zobaczmy, ile one będą mieć na golden, widzowie. I to będą... To. Przepraszam, że zrobiłem długą przerwę. Przerwę miało być tu na mało dni, ale no. Nie było update'u, widzowie, więc nic nie mogę. Nic nie ciekawego nie mogłem nagrać, po co ma. Co mogę? Wreszcie jest update. Ile ten pet ma? Co? Ile? Ile widzowie ten pet ma golden? Widzowie drugiego. Kupię drugiego. Ile się pytam dokładnie? Say what? Aha, to można sprawdzić levela. Widzowie, co? To jest, nie wiem. Widzowie. Ile te pety zadają normalnie? Say what? The fuck? Ile te pety zadają normalnie? Widzowie, nie. Czekajcie, rozbieram na was na jedno jajko. Ok. Ok, widzowie. Mam trochę otworzone, otworzymy. Otworzymy sobie po jednym. I zobaczymy, co ciekawego poleci. Epic, jej! Epic, widzowie.
Powiem, możemy otworzyć ostatnie jajo. Ostatnie ileś tam jaj. Jaj, coś się pojawimy. Cztery. Zdrowie. Mały opening tu. Więc mam nadzieję, widzowie, że wam opening się podobał. Po tylu dniach nie wracam do YouTube'a. Zostawcie łapkę, serio. Nara.